Cześć wszystkim, witajcie na kanale HardReset Info. Dziś chcę pokazać, jak sprawdzić dostępną pamięć RAM na waszym OUKITEL RT5. Zaczynamy od otwarcia aplikacji ustawień X. Najpierw musimy aktywować nasz tryb dewelopera. Aby to zrobić, przewiń w dół do ostatniej opcji powyżej trybu, a tam musimy znaleźć nasz numer kompilacji, który jest tam i musimy stuknąć w niego kilka razy, aby aktywować nasz tryb dewelopera. Teraz musimy wejść na nasz ekran blokady, aby potwierdzić nasz wybór. A gdy jesteśmy w trybie dewelopera, wybieramy opcję systemu, a tam mamy nasze opcje dewelopera. Teraz stukamy w pamięć i tam mamy informację o naszej dostępnej pamięci RAM. To teraz wynosi 5,8. Wielka Brytania. Dzięki za oglądanie, pa!